szesnaście turniejów i blisko tysiąc zawodników. Euro Pilzno trwa. Rozgrywki w ramach cyklu halowych spotkań z piłką nożną rozpoczęły się w czwartą sobotę stycznia i potrwają do połowy marca. Dziewiąta edycja imprezy jak zwykle spotkała się z ogromnym zainteresowaniem.
Są koledzy, można sobie dużo pograć i lubię bardzo grać w piłkę.
Hmm. Bo jest fajna.
Fajnie się gra, są koledzy do grania i można sobie pograć fajnie.
Tata grał i dlatego lubię grać.
Przegraliśmy tylko jeden mecz. Tak.
I remis był jeden.
I wygraliśmy wszystkie mecze oprócz jeden remis i jedna przegrana.
Graliśmy z Pustynią, z Igropolem, z naszymi, jedynką.
Mamy na razie dziesięć punktów.
Oczywiście, że Legion Pilzno, y, drużyna numer jeden.
Trzymamy kciuki i tak naprawdę no, chcemy, żeby wygrali, tak? E, co, staramy się, kibicujemy jak możemy, e, są transmisje online, jakieś tam zdalne, więc miejmy nadzieję, że będzie jak najlepiej.
Bardzo się cieszymy, że, że, że tak dużo u nas tutaj jest tak duże zainteresowanie i chętnie do nas przyjeżdżają. Tutaj nasze okolice, całe Podkarpacie, ale też Małopolska i lubelskie województwo, bo będziemy mieć kilka zespołów z województwa lubelskiego. Popularyzujemy tutaj sport, szczególnie piłkę nożną. I właśnie w, też wydaje mi się, że też właśnie w tym czasie pandemii jest bardzo duże zapotrzebowanie na takie imprezy, bo dzieciaki no, nie mogą na co dzień się spotykać, są w domach zamknięci i tutaj jedyna okazja do tego, żeby z rówieśnikami się spotkać i rywalizować.
Cykl halowych turniejów piłkarskich Euro Pilzno rozgrywany jest na hali sportowej Publicznej Szkoły Podstawowej w Pilźnie. Impreza dedykowana jest drużynom posiadającym licencje klubowe, a rozgrywki odbywają się w podziale na osiem roczników. Organizatorami wydarzenia są Klub Sportowy Legion, Urząd Miejski w Pilźnie oraz Publiczna Szkoła Podstawowa w Pilźnie.